Drodzy słuchacze Jaskini Słowa, zapraszam Was do kolejnego odcinka wielkopostnego cyklu Drogi Nadziei. Dzisiaj, jak w każdy czwartek Wielkiego Postu, przyjrzymy się jednemu z psalmów błagalnych. Będzie to psalm 79, psalm błagania wobec wielkiego ogromu cierpienia, którego doświadczył Izrael. Ten psalm powstał prawdopodobnie w 587 czy 6 roku, kiedy Nabuchodonozor zburzył Jerozolimę, napadł najpierw na jej okolice, najpierw jakoś na mieszkańców, a na koniec polegał ten atak na zniszczeniu, zburzeniu do gruzów, doszczętnie Jerozolimy. Warto, słuchając tego psalmu, czy czytając go, poznając ten psalm, też zobaczyć na swoje błaganie, na swoje doświadczenia. Spróbuję pokazać kilka takich pomocnych może punktów tego psalmu, by doprowadzić Was do takiej osobistej modlitwy. Zawsze do tego zachęcam, by nie ograniczyć tego wielkopostnego cyklu tylko do tego, żeby pobożnie wysłuchać, do czego oczywiście zachęcam, do pozostawienia jakiegoś komentarza, do wciśnięcia łapki w górę, ale niech to będzie punkt wyjścia dla naszej osobistej modlitwy, naszego spotkania tak bardzo osobistego, bezpośredniego spotkania w modlitwie, może w adoracji, a na pewno w takim czasie, jaki spędzimy sam na sam, wpatrując się, wsłuchując, wczytując w Boże Słowo. Dzisiaj właśnie w Psalm 79. Pierwsze trzy wersety to opis tego, co wydarzyło się w Jerozolimie. Opis, który dzisiaj brzmi szczególnie drastycznie, nie tylko gdy spojrzymy na historię Izraela, na tragedię, do której doprowadził Nabuchodonozor, na zburzenie świątyni, ale także na to, co dzieje się u naszych sąsiadów, to, co dzieje się w miastach na wschodzie Ukrainy, ale nie tylko. Boże, poganie przyszli do Twego dziedzictwa, zbezcześcili Twój święty przybytek, Jerozolimę obrócili w ruinę. Ciała Twoich sług wydali na pastwę ptakom podniebnym, zwierzętom ziemskim dali ciała Twoich świętych. Ich krew rozlali jak wodę wokół Jerozolimy i nie było komu ich pogrzebać.
Bardzo smutny obraz miasta, które jest zbezczeszczone. Jerozolima to miasto święte, miasto, w którym znajduje się świątynia, więc taka żywa obecność Boga to zostaje obrócone w ruinę. Co więcej, mieszkańcy Jerozolimy, tutaj nazwani świętymi, zostali zabici, a ciała zostały porzucone na ulicach. Ciała wydane na pastwę ptakom i zwierzętom, czyli nie ma ich kto pochować. Tyle krwi, że krew płynie jak woda po ulicach Jerozolimy. Bardzo tragiczny obraz miasta zniszczonego przez nienawiść. Staliśmy się przedmiotem wzgardy dla naszych sąsiadów, igraszką i pośmiewiskiem dla otoczenia. To obraz ruiny Jerozolimy, to obraz tragedii, której doświadcza człowiek w różnych momentach historii, ale przede wszystkim może ten obraz być przypomnieniem tego, jak my wyglądamy dzisiaj. Bo może jest tak, że trzeba by modlić się tymi słowami, mówiąc: Boże, to ja jestem w ruinie. To ja upadłem, to ja odszedłem, to ja zraniłem, to ja utraciłem więź z Tobą, z drugim człowiekiem, to ja zniszczyłem relacje pomiędzy mną a żoną, mężem, a przyjacielem, czy właśnie Bogiem. Więc obraz ruiny to jest obraz konsekwencji zła. Zło doprowadza do ruiny nie tylko miasto, kraj, ale przede wszystkim serce człowieka. Więc może zło czy grzech doprowadził do ruiny moje serce. Warto by było też tak spojrzeć na ten psalm. Drugie miejsce, drugi punkt, który jakoś mnie bardzo porusza w tym psalmie, to początek wersetu 5. Dokądże, Panie, dokądże? Czy wiecznie będziesz się gniewał? Czy Twoja zapalczywość będzie gorzeć jak ogień? W naszej modlitwie może być też miejsce na trudne pytania, na pytania, które nas nurtują, ale które może boimy się powiedzieć. Dokądże, Panie? To znaczy, Panie, chcę zrozumieć. Nie rozumiem tej sytuacji, w której jestem.
Nie rozumiem, chcę zrozumieć. Tyle jest spraw, których nie mam pojęcia. Pomóż mi zrozumieć. Dokądże, Panie, będziesz się gniewał, Twoja zapalczywość? To znaczy, jakby mam świadomość, że ten gniew Boga, ta tragedia może być także konsekwencją mojego grzechu i dlatego dalej będzie autor wołał o miłosierdzie. Nie pamiętaj nam win naszych przodków, niech rychło przyjdzie ku nam miłosierdzie Twoje, bo bardzo jesteśmy słabi. Niech przyjdzie Twoje miłosierdzie, to znaczy zapraszam Boga, by mnie uratował, by mnie uzdrowił. Chcę też zrozumieć Jego miłosierdzie. Niech przyjdzie Twoje miłosierdzie, niech nad tą tragedią zobaczę nadzieję, bo to może jest moja wina, mój grzech, moje odejście. To ja otworzyłem bramy do tego grzechu, a konsekwencją było zburzenie mojego miasta, miasta mojego serca. Wylej gniew Twój na ludy, które Cię nie uznają, na królestwa, które nie wzywają Twojego imienia, czyli na tych, którzy na nas napadli. Wylej swój gniew, to znaczy to Ty masz, Boże, zwyciężyć moją walkę. Tobie zawierzam tą całą sytuację. Wiem, że to ja wpuściłem wroga do mojego serca, ale teraz proszę, Ty, Panie, wylej swój gniew na grzech. Jakby pokonaj mój grzech. Pokonaj to zło, które mnie doświadcza, którego dotykam. Pokonaj. Nie pamiętaj nam win przodków naszych i okaż nam swoje miłosierdzie. Dalej, bardzo, bardzo piękne słowa, bo bardzo jesteśmy słabi, dosłownie w tekście hebrajskim, bo bardzo opadliśmy z sił. Jesteśmy już bezsilni, to znaczy nie wiemy, co robić, już nie mamy siły. Próbowaliśmy wszystkiego, by walczyć z tym grzechem, próbowaliśmy wszystkiego, by pokonać to, co jest naszą słabością, naszą pokusą, naszą jakąś nienawiścią i już nie mamy siły. Opadliśmy z sił. Dlatego wołamy w ten werset 9: wspomóż nas, Boże nasze zbawienie, przez wzgląd na chwałę Twojego imienia, i to jakby powtórzenie tej samej myśli, wyzwól nas, odpuść nam grzechy przez wzgląd na Twoje imię. Wspomóż nas, wyzwól nas.
To Bóg ma tego dokonać. Boże nasze zbawienie. Tutaj pojawia się imię Jezusa. Jezus to znaczy Bóg jest moim zbawieniem. Jeszua, Jehoszua. Boże nasze zbawienie. To znowu, dlatego przeżywamy Wielki Post, by spotkać się z Bogiem, by zobaczyć, że On jest moim zbawieniem, że tylko On może dać mi pokój, może dać mi światło, może odnowić moje życie. On jest moim zbawieniem. Przez wzgląd na chwałę Twojego imienia. Tu znowu pojawia się, jak często ostatnio to w psalmach widzimy, ten zwrot Twoje imię. Imię oznacza całą rzeczywistość osoby. Imię oznacza więc jej potęgę, jej moc działania, jej piękno, jej całe serce. Taka jest Twoja rzeczywistość. Ty jesteś taką rzeczywistością pełną pokoju, miłosierdzia, przebaczenia. Więc jakby pokaż nam to imię. Pokaż nam swoje zbawienie, bo w Twoim imieniu jest nasze zbawienie. Niech na naszych oczach rozejdzie się wśród pogan wieść o pomście za przelaną krew Twoich sług. Bóg ma być mścicielem, to On ma pomścić, nie ja, bo zła nie zwycięża się złem. Ja mam się nawrócić, ale Bóg pokona grzech, pokona śmierć, pokona nienawiść i zło. Tak stanie się w tajemnicy krzyża, kiedy ostatecznie Bóg pokona konsekwencje grzechu. Niech jęk pojmanych dojdzie do Ciebie. Mocą Twego ramienia oszczędź skazanych dziś na śmierć. Nas, którzy jesteśmy tak bardzo w zagrożeniu życia. My zaś, to ostatni werset, 13, lud Twój i owce Twojej trzody, będziemy Tobie dziękować na wieki. Dziękować czy uwielbiać Ciebie na wieki, bo to jest to samo słowo w języku hebrajskim. Nie ma rozróżnienia między uwielbiać i dziękować. Z pokolenia na pokolenie głosić Twoją chwałę. Jakby naszym celem jest to, by Twoja chwała nie zginęła na świecie. By zawsze była głoszona Twoja chwała, Twoja potęga, Twoja moc. Chcemy na nowo ją zobaczyć, byśmy o niej nie zapomnieli. Objaw nam, Panie, Twoją moc. To jest takie słowo wielkiej nadziei, że wierzymy, że chociaż teraz patrzymy na ruiny, to będziemy patrzeć na odbudowane miasto. To jesteśmy w stanie z Twoją mocą podźwignąć się z grzechu, podźwignąć się z tego, co jest naszym upadkiem, naszą słabością, naszą niewolą, cierpieniem, ciemnością, śmiercią. Ty to możesz pokonać i tak objawisz swą chwałę i ja będę mógł ją uwielbiać, bo tylko tak mogę Ci dziękować, wielbiąc Ciebie.
Ten psalm śpiewali Żydzi, patrząc na ruinę świątyni i miasta. Ten psalm śpiewają ci, którzy doświadczają ogromu cierpienia. Ten psalm mogą śpiewać także ci, którzy po prostu mają poczucie, jak bardzo grzech rujnuje ich wewnętrznie, jak bardzo serce może być zburzone przez grzech. Jest to oddanie się Bogu, jest to psalm błagania, więc wołania o Jego pomoc, o Jego siłę, o Jego odbudowanie w tym, co jest moją bezsilnością, moją ruiną. Życzę Wam dobrego dnia, dobrej modlitwy. Znajdźcie czas na to, by otworzyć ten psalm 79 i modlić się nim. Niech nam Pan w tym błogosławi, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dziękuję.